Cześć, z tej strony Janek i witam Was w kolejnym odcinku programu Gadżet z Chin, czyli serii, w której testuję dla Was tanie gadżety z Chin i nie tylko. W dzisiejszym odcinku będzie opaska za około 15 zł plus przesyłka. Czy nadaje się to do czegokolwiek? Zapraszam do oglądania odcinka. Opaskę dostajemy w takim oto opakowaniu. Nie robiłem unboxingu, ponieważ w środku oprócz lichej papierowej instrukcji nie ma praktycznie nic. Sama opaska ładowana jest przez USB, a żeby to zrobić, trzeba najpierw odpiąć pasek. Po około dwugodzinnym ładowaniu opaska bez większych problemów przeżywa 4 dni pracy. Opaskę należy powiązać przez Bluetooth ze swoim telefonem. Do połączenia wykorzystywana jest aplikacja Yoho Sports. Opaska posiada kolorowy ekran, natomiast jeśli chodzi o część dotykową, to jest to tylko ta mała dolna część zaznaczona kółeczkiem. To właśnie na niej zmieniamy dostępne funkcje. Jeśli chodzi o funkcje, to na pierwszym ekranie mamy datę oraz godzinę, na drugim podometr, czyli krokomierz, na kolejnym ekranie posiadamy dystans, który przebyliśmy w danym dniu. Kolejny ekran to ilość spalonych kalorii, następny to pulsometr. Opaska posiada również wbudowany ciśnieniomierz. Tak więc jeśli chodzi o funkcję opaski, to jest tyle. Natomiast opaska przekazuje z telefonu bezpośrednio powiadomienia, czyli dowiemy się, kto dzwoni, możemy zobaczyć sobie podgląd wiadomości SMS-a, ewentualnie z Messengera oraz możemy sobie zobaczyć, czy ktoś do nas nie napisał na Instagramie lub nie polubił naszego zdjęcia. Z dodatkowych opcji jest możliwość potrząśnięcia opaską w celu zrobienia zdjęcia telefonem. Możemy również za pomocą telefonu ustawić sobie alarm w opasce, także obudzi nas wibracjami. Oraz możemy włączyć sobie aktywację ruchem, także po ruchu nadgarstkiem pojawi się na ekranie godzina. I tak właściwie jeśli chodzi o tą opaskę, to będzie tyle. Nie ma tutaj za dużo funkcji, natomiast jest to opaska, która kosztuje około 15 zł wraz z przesyłką i w Polsce można ją dostać właściwie w bardzo podobnej cenie, także tutaj jest różnica jedynie w czasie dostawy. Jeśli ktoś lubi tego typu gadżety i zależy mu faktycznie na fajnej opasce, która nie wymaga telefonu, a później się synchronizuje i wszystkie opcje dalej będą dostępne, jak najbardziej ta opaska mu się przyda. Jeśli natomiast szukacie w pełni dotykowego ekranu, rozbudowanych funkcji, ten sprzęt jest nie dla Was. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to będzie tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, a w kolejnym odcinku będzie już gimbal od FeiyuTech do telefonu, czyli Wimble 2 popularny, a ja zapraszam Was już niebawem. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!